Siemanko moi drodzy, z tej strony Kondi, witam was w kolejnym odcinku z mojej serii w Egipcie. Dzisiaj jedziemy do Hurghady, a później z Hurghady do Luksoru. Wiem, brzmi to trochę głupio, no ale wolę tak jechać. No i tak, z, Luk- znaczy z Kairu do Hurghady jadę GoBusem, więc będę mógł wam pokazać i powiedzieć, jak wyglądała ta cała podróż. No a później chcę z Hurghady do Luksoru pojechać normalnie Uberem. No i co? Wydaje mi się, że to, co chciałem powiedzieć, to już powiedziałem. Jeśli ten odcinek wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę oraz suba. Nadal jestem trochę chory, ale mam nadzieję, że wszystko będzie ok. No to ja ogólnie tutaj opuszczam już te, ten pokój. Nie wiem, czy na śniadanie zdążę jeszcze pójść, chyba nie. No i co? Tak naprawdę no to spoko tutaj było, tylko trochę głośno. Klima trochę za głośno działała. No i auta było trochę słychać. A poza tym to w miarę okej. Tutaj zostawiam jakieś jeszcze jedzenie, bo ja naprawdę nie mam siły, żeby tego zjeść, a jakieś lejsy, to i tak kosztowało ile tam dziesięć złotych. No, więc y, widzimy się, jak już będę prawdopodobnie w Go Busie, moi drodzy. Siemanko moi drodzy, jestem już w busie. Ogólnie masakra, idealnie zdążyłem, znaczy idealnie sześć minut przed czasem, więc jest superancko. Ale tu jebie, serio. Jakby ktoś się zlał chyba, o patrzcie. Czy to jest grane w ogóle, o widzicie, z tej strony i z tej. Ogólnie tam jest ten GoBus. O. Tam macie w Gizie ten ich, to ich pomieszczenie po prostu. No, a tam jeszcze macie drugi bus, znaczy no drugi autobus. I on jedzie chyba do Luksoru, tak mi się wydaje. No a ten jedzie do Hurghady. Ale tu kurwi. No i zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie. Ja cię kręcę. Dobrze, zdążyłem tym Uberem. No, więc jak coś będę miał ciekawego do powiedzenia, to widzimy się za chwilę. I ogólnie udało mi się też z plecakiem normalnie wejść, więc superancko. I, i, i gościu e, przy wejściu do mnie mówił yy, tip, tip, haszysz, haszysz, coś w tym stylu, więc, więc no widzicie, moi drodzy, jaka to jest masakra ogólnie. Dobra, widzimy się za chwilę. Właśnie wyruszyliśmy. Ogólnie to współczuję tutaj um, temu kierowcy, no bo tutaj jeździć po tym Kairze to jest ogólnie tragedia. Serio. Przecież ja sobie nie wyobrażam normalnie tutaj jeździć autem. Ja bym chyba musiał z pięć lat jeździć, żeby się przyzwyczaić. No.
Dobrze, że już jadę stąd, moi drodzy. Moi drodzy, jesteśmy na przystanku. Takim busikiem jadę właśnie. Zatrzymaliśmy się w takim miejscu. O, zobaczcie sami. Ogólnie jest duży problem z pamięcią w telefonie, ale mam nadzieję, że to się jakoś ogarnie, że znajdę coś, jakąś opcję do, e, no żeby wyczyścić po prostu telefon i żeby mieć więcej pamięci. No, więc widzimy się, jak już będziemy w Hurghadzie chyba, tak mi się wydaje. Tak to właśnie wygląda. Ale jest gorąco, czuć, że tu jest, jest goręcej. Włażę do środka. Siemanko, dzień dobry, witam moi drodzy. Jestem już w Hurghadzie ogólnie. Sorry za mocny wiatr, ale jestem w Hurghadzie. E, chciałem nagrać wam, jak wygląda tutaj e, ten Go Bus, co nie? Ale zapomniało mi się nagrać. Ale grzeje słońce, jest taka masakra. E, idę szybko sobie pójść, znaczy szybko sobie pójść. E, chcę zobaczyć marinę jeszcze. E, no i jak ją zobaczę, no to, no to wtedy sobie ogarnę Ubera i jadę od razu na Luxor, bo jest, to jest masakra, naprawdę. Jestem jeszcze trochę chory i w ogóle lipa totalna. Więc ja już lecę na marinę. Tam wam po prostu nagram, jak ona wygląda. I, i moi drodzy, widzimy się już w Uberze prawdopodobnie. Znaczy no, na, na marinie.
Moi drodzy, ogólnie taka ciekawostka, że tutaj w różnych miastach są różne taksówki. Tutaj na przykład ja wam pokazałem pomarańczowa, e, znaczy pomarańczowo, e, ciemno-niebieska była. W Aleksandrii była, e, a w Aleksandrii były żółto-czarne, a w Kairze białe. Jestem ciekawy, jakie będą w Luksorze. No, taka ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział. O, tam jedzie taka żółto, znaczy żółto, pomarańczowo, ciemno-niebieska. No. Ludziska, a tutaj meczet Al-Mina Moskwa, jakoś tak to się nazywa. E, no i teraz autobusy przeszkadzają, żebyście mogli dokładnie ujrzeć, e, jak ten meczet wygląda. Czekajcie. O, patrzcie. Dwie takie wieże. No i tak to właśnie wygląda. Dobra, idziemy dalej. Ludziska macie Hurghada Marina. Tu macie takie wejście. Jak coś, to nic nie płaciłem. Tędy się idzie właśnie. Marina Treasures. No, zobaczymy, jak będzie dalej. Jakąś wodę chcę kupić sobie jeszcze. O, macie w całej okazałości Marina. Jak widzicie, ogólnie w Hurghadzie coś słyszałem, że mieszka, znaczy mieszka, odwiedza chyba w ciągu roku pół miliona Polaków, coś w tym stylu. Nie wiem, czy to jest prawda, ale dziś takie coś wyczytałem. A, a, a. No i widzicie, jak tutaj to wygląda. Jakieś statki, jachty, łajby. Gorąco jest fest, wam powiem. Chciałem wodę kupić. Dobra. Idę się spytać o wodę, moi drodzy. Ogólnie tutaj czuć już zdzierstwo. pięćdziesiąt poundsów egip-, egipskich. Kumacie, to, to, to już jest zdzierstwo, serio. Nie, ale tutaj jest dużo Polaków, serio wam mówię. Czuć, że ta cena tu już jest wyższa.
O, i tutaj jest tak. Wszędzie mają zimną wodę, kurde. Chamy jedne. O, zobaczcie tutaj, jak to wygląda. Właśnie tak. Tu już po, usłyszałem dwa razy Polaków. Gdzie w Kairze w ogóle. <laughs> Ja się obawiam o to, że Uber będzie droższy stąd. Ale się zobaczy. Dobra, jak będzie coś ciekawego, to wam nagram. Dobra, no i ogólnie tu już jest chyba koniec tej Mariny Street, tak mi się wydaje. No i co? Ja będę leciał teraz do Luksoru yy, Uberem. Mam nadzieję, że wyjdzie tanio, ale się jeszcze zobaczy. Więc widzimy się za chwilkę, moi drodzy. Ciao.
We are in the desert also by the mountain.
Ludziska, wyjeżdżamy z Hurghady i kierujemy się w stronę Luksoru. No i nie wiem, ile to potrwa. Może z dwie albo trzy godzinki jeszcze się zobaczę. No i jak już będę na miejscu, to pewnie dam wam znać. Może jeszcze jakieś przebitki ponagrywam. No i widzimy się za, za chwileczkę, co nie? Witam, moi drodzy, jestem już w hotelu. Zobaczcie sami, jaki mam widoczek. O, taki właśnie. Da się to jakoś otworzyć normalnie, kurde. On to jakoś otwierała. A, dobra, chyba tu. O, zobaczcie sami, jak to jest ładnie. Tu, tutaj będą jutro rano balony wylatywały. No i tak to właśnie wygląda ogólnie. Eee, tu mam basen, pójdę sobie jutro rano. No i też później będę, pójdę gdzieś tutaj na jakieś fajne, fajne atrakcje, coś pozwiedzać. Eee, no i <laughs> ogólnie chcę wam powiedzieć, że jestem nadal chory. I musiałem, odwaliłem tak naprawdę, bo musiałem wydać sto dolarów na to, żeby tu przyjechać, moi drodzy, z, z tego, z Hurghady. Ja jestem ogólnie crazy totalnie. No i tyle chciałem wam powiedzieć, więc moi drodzy, ogólnie chcę wam jeszcze powiedzieć o tym, że w międzyczasie, jak jechałem tutaj z tej Hurghady do, <coughs> do Luksoru, to jakieś trzy check-iny były, check-iny. Kumacie, to pierwszy raz z takim czymś się spotkałem, no i bardzo ciekawe. Pewnie w Afryce takiego czegoś jest więcej, więc to chciałem wam <coughs> jeszcze przekazać, więc, więc no, to tyle.
E, jutrzej, w jutrzejszym odcinku Wam dopowiem resztę. E, dzisiaj to już by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę oraz suba. Ja Wam życzę... Czekajcie, nagrywa się, nagrywa się. Ja Wam życzę miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności o której godzinie oglądacie ten materiał. E, ogólnie ten pokoik naprawdę superancko, znaczy superancko. <laughs> On jest gorszy niż był tam. Patrzcie na przykład jak tu jest. Jak tutaj to włączyć. O! No tu jest wanna, tam był prysznic. W taki sposób tutaj się prezentuje. Pójdę się kąpać od razu, bo jest masakra totalna. Czemu tak się robi ten? Nie wiem. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia bądź miłej nocy, w zależności o której godzinie oglądacie ten materiał. I widzimy się już w następnych odcinkach. No to nara!